Witajcie w dzisiejszym tutorialu, gdzie pokażę Wam, jak poprawić czytelność tekstu na stronie internetowej. Czy zastanowiliście się kiedyś, jak pozbyć się wiszących spójników? W typografii pojedyncze litery, takie jak W, I, mogą zakłócić estetykę strony i możemy za pomocą prostego skryptu Java troszeczkę tutaj posprzątać i zrobić porządek z tymi literami, które nam tutaj wiszą na końcu i które potocznie nazywamy wiszące spójniki bądź też wdowy. W miarę łatwo można się pozbyć. Jak to zrobić? Potrzebujemy do tego kawałek kodu. Kod jest dosyć prosty. Zamieni zwykłe spacje na nierozdzielające spacje przed wybranymi spójnikami. W naszym kodzie możemy pewne elementy sobie modyfikować, takie jak na przykład paragraf, headery. Więc jeśli nie potrzebujemy robić porządków we wszystkich tytułach, możemy zostawić tutaj tylko i wyłącznie paragraf, co nie będzie wcale złe. Możemy też w letters to replace w naszej zmiennej dodać jeszcze inne litery, które byśmy chcieli, żeby tak samo się zachowywały. Ale nie jest celem tego tutorialu, aby tłumaczyć, jak działa JavaScript, więc pokażę, jak zaimplementować ten skrypt, który tutaj mamy i który będzie na mojej stronie internetowej, gdzie będzie w opisie link. Tam będziemy mogli bez problemu sobie skopiować ten skrypt. Kopiujemy sobie skrypt na naszej stronie internetowej, przechodzimy do Webflow. W Webflow, jeżeli jesteśmy już na, na, w naszym dashboardzie, przechodzimy do Custom Code i w Custom Codzie schodzimy sobie do footer. To jest dosyć ważne, żeby w footerze umieścić nasz skrypt. Kopiujemy nasz skrypt w footerze, klikamy Save, następnie klikamy w Publish i sprawdzamy, czy nasz kod się elegancko zaimplementował na stronie. Proszę bardzo, możemy zobaczyć, że wszystkie spójniki zostały przeniesione na drugą stronę, ale czy kod na pewno działa? Można to w bardzo prosty sposób sprawdzić. Prawy przycisk myszy, zbadaj. Zobaczymy wtedy, jak wygląda nasza strona internetowa w rzeczywistości i faktycznie w naszym tekście wszystkie spójniki dostały non-breaking space i będą przenoszone teraz na drugą stronę. Można oczywiście to zrobić w czasie wprowadzania tekstu ręcznie. Nasz skrypt wprowadza to automatycznie. Nie jest to dobre na pewno dla prędkości działania strony. Nie rekomendowałbym używania tego skryptu szczególnie do bardzo dużych stron internetowych, dużymi blogami i dużą ilością artykułów. To na pewno spowoduje spowolnienie strony internetowej, co ujemnie odbije się na jej działaniu. I to chyba wszystko, co można powiedzieć w tym krótkim tutorialu na temat wiszących spójników. Zapraszam do eksperymentowania i ewentualnego komentowania, jeśli ktoś ma jakieś pytania. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.